Zapraszam Cię na medytację Powrót do siebie. Nazywam się Daria Dahl i prowadzę Czuły Rozwój, a dzisiaj poprowadzę Cię właśnie do siebie. Weź kartkę i długopis i połóż ją sobie obok tego miejsca, gdzie siedzisz. A jak będziesz gotowa, to usiądź sobie wygodnie. Pozwól sobie na to, by poczuć się bezpiecznie. Weź głęboki wdech i wydech. I poczuj swój brzuch. Zobacz, czy on jest miękki, czy twardy, jak go czujesz. Wypuść powietrze. Poczuj czubek głowy i oddychaj dalej. Poczuj swoje serce. Jak czuć Twoje serce? Jakie ono jest? Jeśli tylko chcesz, zamknij oczy i poćwicz się w tym zaufaniu i pozwól mi się prowadzić. Chcę, żebyśmy spotkały dzisiaj dwie części Ciebie. Wyobraź sobie siebie taką najmniejszą. Siebie, która jeszcze nie doświadczała tego świata. Siebie, która jest jeszcze przed narodzinami. Taką malutką, delikatną, kruchutką istotę. Jesteś dokładnie przed momentem przejścia. Najmniejsza ty. Miej ten obraz siebie przed oczami.
I teraz wyobraź sobie mamę. Mamę w porodzie. Nie musisz się jej przyglądać, po prostu załóż, że dzieje się poród. Mama urodzi ciebie. Ty przyjdziesz na świat. Przejdziesz z brzucha mamy na świat. I dostaw tam teraz siebie z dzisiaj, z teraz. Ta ty, która siedzi sobie wygodnie na kanapie, w fotelu, krześle. Jesteś ty mała, mama i dorosła ty. I poczuj, że dorosła ty stoisz taka wyraźnie osadzona na ziemi. Twardo czujesz podłoże. Stoisz całymi stopami i trzymasz koc. Trzymasz go tak, że on otula twoje ramiona. Jest tak duży, że wisi też jego duża część z przodu. Otwierasz swoje ramiona i wyciągasz ręce w kierunku tej małej ciebie. I chcę, żebyś powiedziała do siebie, do siebie stamtąd, do siebie małej, takie bardzo ważne zdanie. Ale teraz oddychaj głęboko i powiedz do niej: możesz przyjść, chodź, czekam. I zobacz, co się dzieje. Wyobraź sobie, że bierzesz ją w ramiona, otulasz tym kocem. Wyobraź sobie ją taką malutką. Jesteś malutka, niewinna, cudowna.
I zobacz, czy chcesz coś zrobić. Czy chcesz ją może jeszcze mocniej przytulić? Czy chcesz ją pogłaskać po policzku? Chcesz ją może powąchać? Może chcesz oddać ją mamie? Może potrzebujesz po prostu popatrzeć jej w oczy. Popatrzeć sobie samej, malutkiej tobie w oczy. Pozwól sobie na tę ciszę. Może jest niewygodna, ale pozwól sobie na nią. I powiedz takie ostatnie zdania do tej malutkiej. Ja już z tobą zawsze będę. Jesteś bezpieczna już. Zawsze. Ja już z tobą zawsze będę. Jesteś bezpieczna już. Zawsze. Niech to stanie się twoim echem. Pozwól sobie na to. Weź głęboki wdech i wydech. I połóż swoją rękę na sercu i poczuj swoje serce. Poczuj siłę, która płynie z tego serca, które pompuje krew już tyle lat. To jest Twoja siła. A teraz weź głęboki wdech i wydech.
Otwórz oczy, weź kartkę i długopis i zapisz wszystko, co teraz przychodzi ci do głowy. Wszystko, co potrzebujesz zapisać, wszystko, co potrzebujesz zapamiętać. A przynajmniej, co ci się wydaje, że potrzebujesz zapamiętać. Jeśli to jest jedno zdanie, jedno słowo, jeśli to jest nic, to też jest dobrze. Jest tak, jak ma być. I wszystko, co się zadziało w tej wizualizacji, jest właściwe. Wszystko będzie w tobie pracować. Podziękuj sobie za tą wizualizację, podziękuj sobie za ten czas i pozwól sobie na to doświadczenie dobrego przejścia. Pozwól sobie na to doświadczenie bycia w swoich własnych ramionach, powrotu do siebie, na to, że ty sama sobie mówisz tak. Ty sama na siebie taką, jaka jesteś, masz zgodę. To przejście teraz za każdym razem kolejne przejście będzie przejściem ciut bezpieczniejszym, bo ty będziesz tam dla siebie czekała z tym kocem i z tymi otwartymi ramionami. Dziękuję.